Od samego początku trwania Festiwalu Nauki w Krakowie Akademia Muzyczna włączała się w jego przebieg. Najbardziej charakterystycznym dla Akademii jest włączenie się z wykonaniem koncertu inaugurującego oczywiście Festiwal Nauki w Krakowie.
W samo południe 21 maja przedstawiciele 17 uczelni i instytutów Polskiej Akademii Nauk uroczyście otwarli 15. Festiwal Nauki w Krakowie. Rynek główny do 23 maja będzie sercem festiwalowych wydarzeń. Jaki wpływ na jakość surowców i produktów ma światło? Można się było tego dowiedzieć w namiocie Wydziału Technologii Żywności Uniwersytetu Rolniczego.
Światło jest niezbędne do procesu fotosyntezy i tak jak widać, tutaj nie powstał zielony barwnik, który jest niezbędny roślinie do tego, aby ona mogła prawidłowo funkcjonować.
Uniwersytet Rolniczy festiwalowiczom udostępnił także Ośrodek Medycyny Eksperymentalnej i Innowacyjnej, gdzie można było zobaczyć, jak wykonuje się zabiegi chirurgiczne. Laparoskopię trenowano na papryce.
Ma dużo takich drobnych części, dużo pestek, dużo wypukłych elementów, dlatego często tego typu pierwsze treningowe zabiegi, powiedzmy, wykonuje się właśnie na papryce.
Pomyślano także o osobach starszych. Seniorzy pod okiem specjalistów z Akademii Wychowania Fizycznego mogli skontrolować swoją sprawność fizyczną.
Czyli mogę dalej ćwiczyć, tak?
Wykorzystujemy w badaniach Senior Fitness Test, czyli tę baterię 6 testów oceniające całą sprawność funkcjonalną, gibkość, siłę dolnej, górnej części ciała, wydolność aerobową oraz możliwości wykonywania podstawowych czynności życia codziennego.
Uczniowie, którzy w trakcie festiwalu odwiedzili Instytut Botaniki Polskiej Akademii Nauk, wzięli udział w warsztatach pod tytułem Nowoczesne techniki biologii molekularnej.
Biologia molekularna zajmuje się przede wszystkim najnowszymi technikami zmierzającymi do poznania tajemnicy, jaka tkwi w DNA. Są to na przykład techniki sekwencjonowania DNA.
Dowiedzieliśmy się wielu ciekawych rzeczy, o których kompletnie nie mieliśmy pojęcia. No, rzadko kiedy można zobaczyć coś tak wspaniałego.
W ogóle zaszokowało wszystkie te informacje o DNA, bo pierwszy raz miałam okazję w ogóle coś o tym się dowiedzieć.
Między innymi o największym na świecie akceleratorze cząstek można było porozmawiać z pracownikami Instytutu Fizyki Jądrowej Polskiej Akademii Nauk.
Żeby zobaczyć najmniejsze obiekty, musimy budować największe urządzenia badawcze i takim urządzeniem jest właśnie wielki zderzacz hadronów. 27 km obwodu, 100 metrów pod ziemią na granicy francusko-szwajcarskiej w CERNie.
Pokazujemy różne aspekty światła, tak jak my to rozumiemy. My rozumiemy przez światło również promieniowanie gamma, które jest z punktu widzenia fizyka takimi samymi fotonami jak strumień światła, tyle że niosące energię ponad milion razy większą.
Działo się także na scenie festiwalowej pod wieżą ratuszową. Fizycy z Uniwersytetu Jagiellońskiego widowiskowymi doświadczeniami udowadniali, że warto studiować fizykę.
Te eksperymenty wyglądają czasami jak magia, ale dowodzą też, że właśnie po fizyce można pracować w wielu różnorodnych zawodach, począwszy od DJ-a, a skończywszy na elektryku.
Występ zespołu pieśni i tańca Akademii Górniczo-Hutniczej Krakus wprowadził publiczność w dobry nastrój.
Pokazujemy folklor polski z każdej strony.
Grupa studencka z folklorem łowickim. Dzieci pokażą obrazek Legenda o Smoku Wawelskim. Grupa młodzieżowa Tańce Wielkopolskie, rzadko widywane tutaj w Krakowie.
Hasło tegorocznej edycji festiwalu wzięła sobie do serca Akademia Górniczo-Hutnicza, która na czas Święta Nauki w Krakowie podświetliła swój główny budynek.